Witam serdecznie w kolejnym odcinku Liga JomaFive po godzinach, w których przedstawiamy sylwetki trenerów. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest trener Tomasz Sikora, trener Konrada Gdańsk Rocznik dwa dziewięć. Cześć Tomek.
Cześć Rafał.
Tomek, na samym początku chciałem podpytać, jak długo jesteś trenerem?
Jak widać po moim wyglądzie, mój wiek też nie jest zbyt duży. Karierę trenerską zacząłem około dwa lata temu
Mhm.
i tak idę coraz wyżej, mam nadzieję, w tym kierunku.
Okej, Tomek, powiedz mi, jak to się w ogóle stało, że zostałeś trenerem?
Mój brat, mam młodszego brata, dwa tysiące dziesiąty rocznik, zaczął trenować w szkółce i też w tej szkółce zacząłem swoją przygodę, bo potrzebowali trenera. Przygodę z piłką też mam jakąś taką niedużą, ale mam, także dlatego mnie to zainteresowało.
Mhm. Tomek, no można powiedzieć, że w sumie nie tak długo jesteś, jesteś trenerem, natomiast powiedz mi, co jest taką yy, najtrudniejszą rzeczą według Ciebie w yy, pracy trenera?
Najtrudniejszą rzeczą, ale teraz pytanie mi zadałeś. Nie, chyba nie miałem takiego pytania od nikogo innego. Najtrudniejsza rzecz w trenowaniu. Dużo cierpliwości trzeba mieć, to chyba to na pewno.
To na pewno.
I co, no pasji w sobie, tak, żeby no, tych dzieciaków jednak zarażać tym sportem dalej do przodu, żeby szli jak najwyżej.
Yy, dobrze, to teraz już przechodząc yy, do naszych samych rozgrywek. Yy, powiedz mi, wy wystąpiliście yy, w edycji zimowej. W edycji zimowej zajęliście pierwsze miejsce po w sumie dramatycznej końcówce w ostatnim meczu, wygrywając z Eksprzymorzem. Pewnie pamiętasz tą, yy, tą chwilę.
Pamiętam, pamiętam.
Powiedz mi, czy to, to była najprzyjemniejsza chwila w twojej pracy trenerskiej?
Myślę, że jedna z wielu przyjemniejszych. Pewnie byś chciał, żebym ci powiedział, że najprzyjemniejsza, jako Joma Five, tak?
Nie, ja py, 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 pytam, pytam jak, jak, jak to wygląda.
<laughs> Nie, no tak, jedna naprawdę z przyjemniejszych chwil, uczucie wygranej, choć oczywiście, no to są dziesięciolatkowie, tak? W tamtym roku jeszcze dziewięciolatkowie, no to nie jest najważniejsze, tak?
Mhm.
Wygrana. Cieszy oczywiście, ale cieszy to też, że w tym roku jak gram, pomimo tego, że wyniki są ciut słabsze niż w tamtym roku, bo nie jesteśmy no, żadną wyróżniającą się drużyną, to gra wygląda zdecydowanie lepiej, już jest bardziej przemyślana niż w tamtym roku.
Mhm. Mhm. No, dzisiaj za wami naprawdę udany mecz. Chyba same zwycięstwa, jeden remis, tak?
Tak, aż trener jest w szoku, dokładnie. Gratulowałem zawodnikom. Trzy mecze wygrali, jeden zremisowali, po naprawdę, można powiedzieć, tutaj dobrej grze. Nie oszukując tutaj nikogo, każdy widział. Trener zadowolony, nic się nie musiał odzywać.
Czyli efekty pracy są.
Efekty pracy są jak najlepsze.
Yy, o,
Jeszcze dwa turnieje nam zostały, tak? JomaFive?
dokładnie, z, yy, zgadza się.
No to spokojnie.
Yy, no dobra, to już pomału kończąc, yy, kończąc nasz wywiad. Yy, Tomek, jakbyś miał wskazać trzy powody, dla których warto wziąć udział w rozgrywkach JomaFive?
JomaFive. Przede wszystkim dobra organizacja, świetna zabawa dla dzieciaków.
Dwa, dużo grania, mało przerw, a często się zdarza to tak na turniejach, na przykład teraz w zimę halowych, że no, zagra się mecz i potem no, dużo się siedzi, no, około tam czasami trzydzieści, czasami godzinę.
Mhm.
To są dwa powody, jeszcze trzeci, tak? Trzeci, trzeci powód, trzeci powód.
No, jeszcze jeden został.
<laughs> Organizator najlepszy, najwspanialszy. <laughs>
<laughs> Takiej odpowiedzi jeszcze tutaj nie mieliśmy, więc można powiedzieć, że trener Tomek jest dosyć oryginalną osobą. Yy, no dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Moim i Państwa gościem był trener Tomasz Sikora, trener Konrada Gdańsk, rocznik dwa tysiące dziewięć. Tomek, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.